Dzień dobry, witamy w piątek. Paweł, Putin podpisał nowy dekret. Nie wiem, czy kojarzysz, kiedyś było tak, że ci bohaterowie SWO, którzy wracali do domu i mieli różnego rodzaju kontuzje, to na nich czekało miejsce pracy 3 miesiące.
Tak.
No i teraz się okazało, że te 3 miesiące to nie pomaga w tej rekonwalescencji, że to troszeczkę za krótko, nogi, ręce nie odrastają, więc teraz Wiaczesław Wołodin powiedział, że potrzebują więcej czasu na powrót i będzie teraz pół roku na zwolnienie lekarskie.
Nie? Pół roku.
Liczą, że odrośnie. Może tak mi się wydaje.
Odrośnie. A to nie wiem. To trzeba by sprawdzić. Masz jakiś członek, tak, do odcięcia?
Nie, nie, wszystkie potrzebuję, <laughs> wszystkie mi są przydatne.
Nie. Nie. Bo tak mi się skojarzyło z moją informacją odnośnie seksu.
No, tak. A, że członków, okej.
Nie.
Tam niepotrzebne są?
Nie. Mam takie pytanie, co zabija seks w związku do ciebie? Bo są badania.
Dla mnie co zabija, tak?
Tak.
Czy jak odpowiadali ankietowani?
Jak odpowiadali ankietowani w Rosji i co w twoim przypadku zabija? Że na przykład nie ma tego.
Senność, zmęczenie, jeśli już, tak.
Senność, zmęczenie, okej.
A mogli odpowiedzieć, w Rosji to jest, tak?
Jak w Rosji badanie zrobiono.
Duma, nadmierna ilość dumy, bo w połowie to może im się chce.
Nie? Nie, nie. Nie, nie, nie. To pomaga.
Brak właśnie ewentualnie członków, jakiś tam rąk, no, psuje może nastrój im.
To może przeszkadzać, tak.
Rodzice za ścianą, czy tam krewni.
Blisko, ale nie.
Okej. Komisarz, który próbuje <laughs> cały czas motywować i korygować.
Nie. Nie trafiłeś.
No to nie trafiłem ani razu. Kiepski ze mnie żołnierz.
Tak, bardziej rosyjsko jeszcze, bardziej pomyśl.
Kiepski ze mnie żołnierz miłości, <laughs> Paweł.
Teraz musimy cię wysłać, żebyś sobie to na własnym przykładzie przetestował. Na pierwszym miejscu brud, na drugim bałagan.
To nie to samo jest?
No nie.
A, brud, że człowiek brudny, a bałagan, że brudno dookoła.
Tak. Dobrze.
Że śmierdzi, tak?
<laughs> No też może być, tak, tak, tak.
Nie, no brzydki zapach na pewno nie wpływa na nastrój.
Brud i bałagan zabijają seks. Ankieta przeprowadzona wśród 1000 par pokazała, że aż 61% z nich kłóci się.
600, czekaj, na 1000, na 1000 par, 600 par mówi, że śmierdzi ten drugi i że syf w domu?
Tak. Tak, no.
Aha.
Tak, to tego imperium to nie zbudują, powiem ci.
No tak wygląda Imperium Rosyjskie od środka.
Na 1600 par mówi, że smród.
No, że jak...
I są z tym partnerem dalej.
Tak, no. Że trochę śmierdzi, no.
A ty spać może idzie, ale coś więcej to już nie.
No ale wiesz, najgorsze jak masz kombo, czyli i śmierdzi, i dookoła brudno.
Ja myślę, że to...
Znaczy bałagan, no.
Wiesz co, jak ktoś się kładzie spać śmierdzący, to też o otoczenie nie dba, wydaje mi się. Położyłeś się kiedyś spać śmierdzący?
Często to idzie w parze.
Ja chyba bym nie mógł.
Co?
Ja jakbym zmęczony nie był, to ja się muszę umyć przed snem. Nie umiem, nie umiem.
O. Czekaj, sobie przypomnę. No, tak, tak, zawsze się myłeś, no.
Nie, no ale tak wiesz, ty myjesz się?
Co? Zdarza się.
Sprzątasz? Sprzątasz coś?
Też się zdarza, tak, też się zdarza.
<laughs>
Nie, no ogólnie, no ja mam takie bardziej azjatyckie te naleciałości, niestety.
Nie no, okej. Mhm.
Albo stety, a więc
A potem się dziwić, wiesz co, jak oglądaliśmy te mieszkania, że tam karaluchy te tapety trzymają. No trzymają, bo dbają chociaż one.
dbają, <laughs> żeby to mieszkanie.
<laughs> Weź to trzymaj. No.
No, inaczej mieszkanie może się zawalić. No słuchaj, no niestety tu okazuje się, że ale jest jedna rzecz, która wzmacnia.
Zapach? No tak, jak się...
Nie. Znaczy też sprzątanie.
No. A, że w trakcie tam ktoś mopuje i ktoś tam od tyłu, tak ten, okej.
Tak. A, widzę, że lubisz, dobrze.
Nie no, ale
Okej.
zszokowała mnie ta, wiesz, 60% ludzi.
Mateusza w domu to tam na priv proszę wysyłać.
Ja mam, o, zobacz, półka nawet na Wacławie jak się błyszczy.
Co? No dobrze, no ale jakby ktoś chciał posprzątać, to pewnie no.
Tak. U mnie można, zobacz jak czysto, <laughs> nie śmierdzi.
<laughs> No i reklama jest, tak.
I reklama jest. Tak, dobrze, ja mam dla ciebie wideo z przeszłości. Znalazłem z przeszłości.
Z przyszłości. Naszej?
Nie, Sołowiowa.
A, to gruby był.
No, był, tak, bo ty widzisz na podglądzie.
O. A, to takie masz. Nie, no ja pamiętam.
Tak. Ty pamiętasz, jak Sołowiow był gruby?
No oczywiście, oczywiście.
Ja nie, bo ja się wtedy nie interesowałem tak Rosją.
No.
Dajcie znać, czy interesujecie się Rosją od czasów, gdy Sołowiow był gruby.
I to bardzo. On na jakimś... No.
Ja mam taki fragmencik.
Колесики общепролетарского дела. Поэтому фраза, что
Swoją drogą, no naprawdę.
Aż nie do poznania, nie? Znaczy widać, że to on, no bo tu te rysy, tak.
Tak, ale jakby, wiesz co, był taki film z Eddie Murphym.
Jakiego wujek taki, nie?
Z Eddie Murphym, gruby i grubszy chyba.
Tak, tak, tak.
I on tam się tak oklejał taką pianką i wtedy tak właśnie wyglądał.
No.
No i tu Sołowiow wygląda. I ja chciałem sobie przetłumaczyć to, dodać napisy, żeby puścić ludziom Sołowiowa z napisami, żeby zrozumieli, o co chodzi, ale źle kliknąłem i mi lektora zrobił z AI, więc teraz mamy Sołowiowa, jakby brzmiał, gdyby mówił po polsku.
rybikami w ogólnoproletariackiej sprawie.
A on nie zna polskiego.
No jak nie zna, jak zna.
Dlatego fraza, że gospodarz powiedział, dziennikarz skoczył, to na Twerską.
No.
Dziennikarz to zawsze niezależny człowiek, tym bardziej dziennikarze nowej formacji. Dlatego domagam się szacunku dla naszego zawodu, szacunku dla naszych kolegów. Nie chodzi o autoreklamę. Chodzi o to, że mamy zobowiązania, w tym także wobec dziennikarzy NTV. Dima miał rację, należy mu się niski ukłon. I mają rację wszyscy ci, którzy zostaną w nocy i będą siedzieć. Nie można pozwalać chamom przejmować nad sobą władzy.
I tu chciałem ci powiedzieć, że Dima, to znaczy Dima, bo on tam Dima, że miał rację, nie wiem który. Natomiast Sołowiow bronił zawodu dziennikarskiego, wolności słowa, gdy był gruby. W tamtych czasach.
No tak, no bo wtedy wiesz, NTV, tak, który należy do teraz Gazpromu, czy tam Gazprom Media, no kiedyś był takim właśnie niezależnym, wiesz, kanałem, wiesz, takim informacyjnym, nie?
No. No. I zobacz, jaką drogę przeszedł.
No.
Jak się przekształcił z człowieka z zasadami na głównego, jednego z głównych propagandystów. Jak to się, myślisz, haki czy kasa?
Kasa.
Kasa. Kasa zmienia tak strasznie ludzi.
A, no.
No, nie życzymy wam. Nie życzymy wam za dużo kasy, bo patrzcie, jak możecie się...
Nie, to widzicie, no.
No, może będziecie wyglądać szczuplej czy coś.
Schudniecie, tak. Schudniecie, tak, jakaś willa we Włoszech.
Ale
Nie, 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 to nie życzymy wam.
nie, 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 nie. Masz jeszcze coś dla mnie?
Mam.
No to słucham ciebie.
Ja zawsze dla ciebie coś mam. No i mam dla ciebie, słuchaj, tutaj. A co ja mam dla ciebie? A, to mam dla ciebie.
No.
No już. Już zaraz.
No dobrze, bo ja mam dla ciebie o drogowcach, jak chcesz.
A, że zaskoczyli.
Tak.
No to chyba ja będę mówił. <laughs> Bo Paweł naobiecywał, naobiecywał, że zawsze coś ma i wyszło jak rosyjski polityk.
Co nie mogę znaleźć?
Plany były, ale nie wyszło. Słuchajcie, zima zaskoczyła drogowców w Jakucji. Ruch na szosie kołymskiej został zamknięty z powodu śniegu. Z powodu intensywnych opadów mokrego śniegu w rejonie tompońskim i w Jakucji ruch na odcinku drogi kołymskiej został ograniczony. Poinformowało o tym Biuro Prasowe Głównego Zarządu Ministerstwa do Spraw Sytuacji Nadzwyczajnych. Ruch wszystkich środków transportu jest zablokowany na odcinku od 478 km do 573 km, czyli niemal 100 km trasy jest nieprzejezdna. W obie strony żadnymi środkami transportu nie przejedziecie. Szacowany czas zakończenia prac związanych z zasypywaniem i oczyszczaniem, odsypywaniem chyba, i oczyszczaniem drogi oraz umożliwienie dostępu pozostanie przekazany w najbliższych godzinach, bo na razie szacują dopiero ile im to zajdzie. Określono, że obecnie nie ma nagromadzonych pojazdów na tej zasypanej autostradzie. I teraz, Paweł, mam pytanie, bo rozumiem, 100 kilometrów nie możesz wjechać i zobaczyć, a oni mówią, że tam nie ma pojazdów.
Популярность.
Ale jak na 20-30 kilometrze jest pojazd, no to jak oni to zobaczą?
Nie wiem. Znaczy ja się zastanawiam, co się stanie, jak zima nastanie.
No właśnie, nie? No bo i tu jest taka smutna dosyć historia, no bo kierowcy ciężarówek w głębokiej Rosji są czasem w bardzo głębokim miejscu, można powiedzieć. Mamy wrzesień i pewnie do końca kwietnia na tej trasie, gdzie jest te 100 kilometrów zasypane, będą często zasypane te drogi, będzie trzeba siedzieć i czekać. Kierowcy ciężarówek w Rosji to jest grupa wysokiego ryzyka. Nie wiem, czy słyszałeś statystyki, jak to wygląda. W 2023 ogólna śmiertelność wyniosła jako kierowcy ciężarówek prawie 15 tysięcy zgonów rocznie. No ale dane nie są dokładne ze względu na to, że część statystyk jest ukrywane. Około 3000 takich śmiertelnych wypadków jest ukrywane rocznie, w tym przez błędną klasyfikację. Jeżeli utkniesz na drodze takiej i cię zasypie, to często masz wpisywane nie, że zamarzłeś, ale że zawał serca. No i tu, no tak, że zawał serca w trakcie pracy, a nie, że droga była zasypana tak długo, że nikt nie przyjechał i cię nie uratowali i zamarzłeś.
Ale jak? No.
I tak 3000 rocznie ponoć jest wpisywanych. Co ty na to?
Znaczy nie chcę tam mieszkać.
<laughs> No tak, to prawda.
A więc jak będziemy wysyłać tutaj jakiegoś korespondenta do Rosji, to będę sugerował, żebyś to był ty.
Ja będę mocno sugerował, żebym to nie był ja.
Znaczy przynajmniej w te regiony.
Okej, no dobrze. Znalazłeś to, co miałeś.
Tak, znalazłem, mam dla ciebie tutaj kilka filmików. Nie wiem, czy poznasz.
Nie, nie poznaję, bo nie widzę.
To najpierw pierwszy filmik.
A, okej, tak, widziałem to.
To poznajesz.
Tak, wszyscy prezydenci USA, to jest korytarz w Białym Domu, jest Trump pierwszy, jest automatyczna maszyna do podpisywania jako Joe Biden i drugi Trump. Złośliwość. Powiem ci, duża złośliwość.
A dwa razy Trump jest, nie?
No bo to za każdym razem, gdy był prezydentem. Pierwszy i drugi.
No.
Natomiast oddzielony długopisem mechanicznym. Nie podoba mi się to. Starszy, schorowany człowiek i jeszcze sobie robić takie jaja.
Nie podoba ci się. No to mam inny filmik.
Nie, nie. Ale co ty powiesz na ten temat?
No dobrze. Piszcie. Czy mi się podoba?
Mhm.
Wiesz co? Nie, nie podoba mi się akurat. Mam podobne jak ty, ale mam inny filmik i zobaczymy, czy to poznasz.
Okej.
Ларгусе
Samochód. Samochód.
Tak, brawo. To jeszcze markę i wersję poproszę.
Okej.
практически за 1 миллион 800 тысяч рублей.
No już powiedzieli. O, już widzisz.
A co to jest? To jest Łada? Nie.
Łada.
Łada, ale to jest znaczek Łady? Kurczę, tak się odbija.
Tak.
Dobrze. Ale model nie usłyszałem.
No powiedział.
Ale nie usłyszałem.
Largus.
Argus.
Largus, tak.
A, okej, dobra. No to lecimy.
Вместо динамиков стоят поролоновые заглушки.
No w miejscu, będę tu już tam tłumaczył. W miejscu głośników taka pianka wygłuszająca.
No. Ale wiesz co, może to dobrze, bo te drogi są dziurawe i hałasują. To może jest jakieś...
A, że to tak, że ci wygłuszy, nie? Że tak, nie?
Tak, jakaś wersja komfort samochodu czy coś.
A.
I wtedy...
Tak, to jest wersja komfort, dokładnie, tak.
No to... No i gra, no.
To wersja znaczy ja nie wiem, jak wygląda wersja taka ta jakaś niższa eko, tak, jak to jest komfort.
A właściwie nie gra, ale jest ciszej. Na przestrzał, żeby mieć wyjście na nogę, żeby w razie czego jak Flintstone.
Tak.
No dobrze.
А, ребят, 2025
Ta wersja, słuchaj,
No.
kosztuje
год на дворе.
1,8 miliona.
Если что так, 4 стекла
To jest około 80 tysięcy złotych?
Co?
Około 80 tysięcy złotych, dobra.
No.
No tak plus minus.
Подъемника, но автоматического режима нет нигде.
No tak. No tutaj są, no ale nie działa.
Mhm. No ale są.
Tak, ale są.
Tam będzie, wiesz, a może to jest tak, że wypuszczają jak te programy, co beta to się nazywa, że później są aktualizacje?
To raczej chyba alfa tutaj.
No albo <laughs> alfa
Alfa wersja.
wersja i potem masz na przykład SMS, że przyciski zupgrade'owano, należy przyjechać do serwisu i oni tam połączą to.
A, okej. No może.
Вот такие винты сорванные на всем автомобиле, да?
Czemu się czepia śrubki? No, a jak to ma się trzymać?
То есть, смотрите, комплектация пустая, магнитолы нету,
No spójrz. O, no tu jest dużo miejsca, tak, właśnie tam mówi, nie?
No nie ma tych radia.
Możesz sobie samemu, tak, samemu możesz sobie, że tak powiem,
Ale tu masz miejsca zaraz. Może nie ma radia,
schowek, dwa schowki.
ale są miejsca na dwa radia.
No tak.
Więc wiesz, może nie masz, ale masz możliwości podwójne. Ja doceniam.
To prawda.
руль пустой, без забивки, без функционала,
No, że masz, wiesz, bez wspomagania.
Ale też nie. No czekaj, już mnie ten chyba chcą skusić na zakup.
No już ciebie, tak.
Wydaje mi się, że może dobrze, że nie ma tych różnych przełączników na kierownicy.
No wiesz, nie masz też takiej tej regulacji, bo tu chodzi o to, że nie możesz się chyba tam, wiesz, góra, dół, w prawo, w lewo, nie? I to mówisz, że nie ma regulacji.
Optymalnie wybrali. Ktoś to przeliczył.
Wyprali, tak.
Ktoś to przeliczył, żeby nie szukać.
Przeliczył, tak.
Bo to człowiek, wiesz, źle sobie ustawi, potem całe życie niewygodnie.
No.
A fabrycznie oni doskonale wiedzą, jak to powinno być.
Tak, tak. No fabrycznie, no.
без регулировки по вылету. Вот, ребят, просто, да? Спасибо, что есть две подушки безопасности,
No, no, no,
Ale no widzisz, dwie poduszki są. No. No i nawet podziękował, że ładnie się tak zachował, no.
no. Dwie są poduszki.
No.
Tylko niekoniecznie działają.
что есть кондиционер и АБС. И на этом уже
O, i ABS też jest, no.
No.
No, to komfort w końcu, no.
Komfort jest, tak. I to jest auto z salonu, nie?
спасибо, да? Посмотрите, какая приборка, она не меняется из года в год.
Patrz, rakieta 200 poleci.
No. No tak, tak, no. No i ma liczniki, nie?
To się powinno Łada Oresznik nazywać.
Здесь, смотрите, рычаг коробки передач. И вот они, два подогрева сидений. Вот так выглядит кондиционер.
No.
Климата здесь нету.
No tak, no nie ma tej tak klimatyzacji, no ale wiesz.
Ale
Ale jest miejsce.
lato za ciepłe w Rosji może nie jest w tych regionach, wiesz, tam bardziej syberyjskich. Paweł, nie mamy co się nabijać. A gdzie my mamy naszą Ładę Komfort polską?
A.
Nawet nie mamy poduszek. Nawet nie mamy...
Ja mam. Nie wiem jak ty.
Chodzi mi o to, że taki rodzimy przemysł.
Bez poduszki sypiasz? A.
Że rodzimy przemysł. Tam może jest bidnie, ale własny.
Bo ja to z poduszką. No.
Może to trumna na kołach, ale jedzie.
A, żebym... No, okej.
Wiesz, no, tak trzeba patrzeć pozytywnie. Dziwisz się, że nie sprzedają się te samochody?
Nie no, coś tam się sprzedają te Largusy, nie wiem. Ile tego sprzedali.
No ale mamy, jeżeli chodzi o ten AwtoWAS, załamanie sprzedaży.
No jest, tak. Aż sobie sprawdzę sprzedaż 2000.
No, jeżeli to jest komfort, to ten basic, to ja nie wiem, czy ma podłogę.
No. <laughs> Nie no, podłogę ma, no ale tego pewnie ABS-u nie ma.
Wiesz,
I co tam jeszcze mówił?
poduszek.
A, i poduszki, no.
Właśnie, z czego można zrezygnować, żeby to dalej jeździło, żeby obniżyć standard?
No to ABS, poduszki i wtedy masz tą wersję tą podstawową. Tak mi się wydaje.
Bez ogrzewania i chłodzenia może.
Nie, tam ogrzewanie chyba właśnie było, ale nie było klimatyzacji.
Nie, było takie, wiesz, na wentyl, te takie stare, nie?
Tak, tak.
No, to jeszcze to można obciąć.
Takie, że tam wiatrak wychodzi. No, że bez wiatraka.
Tak.
Tak, i bez ogrzewania. Nie, bo tam ogrzewanie było właśnie, nie? Że tam, nie?
Mhm.
Możesz włączyć ogrzewanie w zimę. To. A to bez ogrzewania chyba w zimę, że wchodzisz w kożuchu, no i tam dajesz, nie?
Mhm. No.
Tyle, ile dasz radę.
No dobrze, nie, no za 80 tysięcy to bym nie kupił. Za 10 też bym nie kupił, <laughs> tak szczerze mówiąc. Mimo że nowe, bo jeszcze dodatkowo to jest problem z rdzą na ładach. Bo nawet w salonach były takie wypryski. To wiesz. I jedno, i drugie źle.
No tak.
No dobrze, to my zapraszamy na godzinę 9. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.